Uwaga, uwaga mordeczki, bo leci kolejny przepotężny, przepocony skinek mistrzyni Mul tutaj w wersji niemieckiej do wariata Wavy Vexo. On również miał wpisany kodzik, również mu się to giga opłaca właśnie w tym momencie. Niech będzie niebieskie opakowanko. No to co wariacie, kolejny giga skinek za półtorej kafla leci tutaj do Vexo. Wysyłanie podarunku, uwaga, uwaga, no i proszę bardzo, już skinek u niego, pozdro mordko. No i kolejny giga skinek właśnie wylądował u kolejnego wspierającego mordeczki. Mam jeszcze 20 koła wibaksików do rozdania, wszystkie na prezenciki właśnie dla ciebie może mordko. Jeżeli chciałbyś znaleźć się na kolejnym shorcie, zgarnąć następny prezencik, no to i zasady są proste i niezmienne. Wbijasz do sklepu, klikasz wesprzyj twórcę, wpisujesz mój kodzik Mopsonn przez dwie enki. Pamiętaj tylko, nie oszukuj, osoby bez wpisanego kodu żadnych giftów nie otrzymują. Potwierdzasz, zostawiasz subika, łapeczkę w górę, wysyłasz mi zaproszonko do znajomych, no i na samym końcu piszesz w komentarzu, z jakim nickiem wspierasz mnie z kodzikiem Mopsonn. To wszystko, siemanko.